Hej, cześć, siemano wam wszystkim, jestem Pavkoo, to jest FIFA 15 kariera jednym zawodnikiem. Jak widzicie, teraz mamy do wyboru drużynę, w której chcemy grać. Chyba to wezmę sobie chyba Polskę. Będę grał dla Polski, dla jakiegoś zespołu, tylko jeszcze nie wiem dla jakiego. I tak myślę, że odwrócę się teraz w drugą stronę. Wiadomo, no, wy nie będziecie wiedzieli, ale ja sobie będę losował, odwrócę się w drugą stronę i będę losował drużynę, w której rozpocznę karierę. Tak więc zaczynamy. Sobie chwileczkę poczekam. I tak sobie zaraz powiem stop. Stop. I zagramy w Lechu Poznań. Tak więc bierzemy Lech Poznań. Oj, cofnęło mi się. Weźmiemy sobie Lech Poznań. I teraz tak, zagramy sobie na klasie światowej. Oczywiście 4 minuty, Euro, Stadion Sanderson, tak, rozgrywki nie. I damy dalej. Oczywiście stworzymy swojego zawodnika. Nie będziemy grali już stworzonym, ponieważ jeżeli zagramy sobie już stworzonym, to nie będziemy po prostu mogli tam jakichś osiągnięć i tak dalej mieć. Tak więc stworzymy zawodnika. Jakby tu go nazwać? Nazwiemy... Albo nie, bo to było kiedyś. Tak sobie go nazwiemy. Komentarz to zbyteczny. Tutaj sobie damy na koszulce, żebyśmy mieli swój pseudonim. Numer nastroju damy sobie 14, narodowość polska, czerwiec 28. I tutaj teraz zobaczymy, jak możemy sobie zrobić postać. Tak więc robimy sobie krótkie włosy. Zobaczmy, co my tutaj mamy odblokowane. Kręcone z zakolami. A damy sobie taki średni jeżyk, niech tak będzie. Tak, taką brodę. Tak. Tu nic nie zmieniamy. I oczywiście teraz mamy do wyboru, kim chcemy grać. Myślę nad bramkarzem. Myślę nad bramkarzem. Dlaczego bramkarz? Ponieważ tam chyba Lech nie ma za dobrego bramkarza. Więc chyba sobie zagramy bramkarzem. Będziemy mieli dużo, dużo sytuacji niż napastnikiem. I zagramy sobie akrobata czy tradycyjny.
Akrobatę sobie zrobimy. Oczywiście wiadomo, bramkarz musi być wysoki, czyli tak z 1,87 m i 80 kg wagi, lepsza noga, przeciętny, smukły. Damy mu smukłego. No i zaczynamy. Nasza kariera w Lechu Poznań. Na bramce oczywiście my. 19-letni bramkarz jest praktycznie nikomu nieznany zawodnikiem. Kibice ciekawi będą jego występów. Dobra. Nadpiszemy może sobie tą karierę. To jest jednym zawodnikiem. Tak więc mamy 73 od razu już na początek doświadczenia. Oczywiście oczekiwania na sezon. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo myślę sobie nad niecięciem akcji po prostu. Będą to całe na przykład mecze, powiedzmy jeden mecz na odcinek. Mam taką nadzieję, że to wypali. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało. Ale jakoś to powinno wyjść. Nie powinno być problemu z tym. Tak więc pierwszy mecz mamy towarzyski z kim my tu gramy? Z Estemiren Football Club. Nie wiem, co to jest za liga. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie i przechodzimy do pierwszego spotkania. Będziemy oczywiście też kontrolowali tutaj zespołem. Będziemy kontrolowali zespołem całym. Tak więc przechodzimy do spotkania.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Lech Poznań Estemiren.
Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski.
Zobaczmy, jak nasza gwiazda tutaj się sprawdzi.
Mecz się rozpoczyna.
Co, nie mogę kontrolować? Mogę. O, jest dobrze. Można kontrolować.
Blisko pole karne.
Pierwsza sytuacja Estemiren. McLean. Podanie do Taylora. Tail.
McLean.
McLean.
Akcja skrzydłem.
O, na razie tam sobie podają tą piłką.
Naismith.
Dawać, dawać do przodu, Kesaj.
Oddaje piłkę koledze.
Dobrze.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Kownacki, ciśnij go tam. Ciśnij, ciśnij.
Kelly.
Pressing musi być cały czas.
Sędzia nie przerwał?
I zastosował przywilej korzyści.
Luis Enriquez.
Dobrze, dobrze.
Cudownie dograł! Mocnym uderzeniem głową.
Pierwsza akcja mojego zespołu, ale Hamalainen tutaj z główki obok słupka.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
No groźna, groźna sytuacja. Aczkolwiek zobaczymy, jak nam pójdzie na bramce, bo to jest najważniejsze, żeby bronić. I zobaczymy, zobaczymy.
Martin. Robi się niebezpiecznie.
Oby nie puścił jakichś baboli, bo to naprawdę będzie chore, jak puścimy jakieś gówno, a naprawdę.
Hughes. Będzie strzelał? Ależ jest wściekły na siebie.
O, pierwsza taka interwencja ze strzałem.
Zmarnował taką dogodną sytuację.
Oczywiście nie wybiliśmy tego, ale rzuciliśmy się w dobrą stronę. Troszeczkę za późno. Ale chyba się nic nie stało. Podamy sobie na krótko. Najważniejsze, żeby wypaść w tym meczu jak najlepiej.
Luis Enriquez.
To panowie, nie traćcie takich piłek, bo naprawdę to będzie groźnie tutaj wyglądało za chwilę.
Hughes. Dobra pozycja do oddania strzału.
Ładna prostopadła piłka.
Mamy centrę. No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Dobrze. Kamiński, dobrze wybiłeś. Już naprawdę taki obsrany trochę jestem na tej bramce.
Hughes.
<laughs> Nie powiem, bo gram w to może, nie wiem, drugi raz w ten tryb i na bramce ogólnie nie grałem.
Naismith. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Tak więc nie wiem, jak to za bardzo jest tak bronić, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli.
Ma wybór w tej akcji.
Zagramy sobie jakiś jeden cały sezon, czy nie wiem, wyskilujemy gwiazdę. Będzie nas chciał jakiś Real Barca, nie wiem.
Ależ akcja! Jest szansa, ależ niewiele zabrakło, by objęli prowadzenie.
Aj, aj, aj. Strzał groźny, ale obok bramki. Oj, mamy wybitkę tym razem.
Martin.
O, ciśnijcie, ciśnijcie ich tam, bo oni sobie za bardzo pozwalają.
Thompson. Kelly.
Naismith.
Panowie, cisnąć, cisnąć, bo oni za dobrze tutaj piłą już rozgrywali. Aj, Hamalainen, ustaw się lepiej, bo będzie niewesoło, naprawdę.
Kelly. Makin. Już blisko pola karnego.
Dawać, dawać na nich, dawać pressingiem. Oj, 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 Thompson.
Thompson.
Będzie akcja, czy będzie wrzucał? O kurczę. <laughs> Co to było teraz? No myślałem, że ta piła leci w moje ręce, a ona nagle przeszła dalej, ale dobrze, że był tam obrońca.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Drewniak. Strata w środkowej strefie boiska. Hughes.
Najważniejsze jest to, żeby nie puścić właśnie bramki i wygrać takie pierwsze spotkania, bo
Koniec pierwszej części spotkania.
żeby utrzymać się właśnie w składzie.
Remis bezbramkowy.
I pierwsza połowa zakończona.
W pierwszych 45 minutach nie było wiele do oglądania w tym meczu.
Może zawodnicy w drugiej połowie się obudzą.
Jak tu Szpaku i Szaranowicz mówią, że nie było co oglądać za bardzo w pierwszej połowie. No nie było, no. Powiem krótko, strzały no niezadowalające, ale posiadanie piłki mojego zespołu jest tak tragiczne. Spójrzcie, 28%, nie? Po prostu szok.
Rozpoczyna się druga połowa.
Muszą coś grać, bo naprawdę jak tak ma wyglądać
Może będzie ciekawsza i może doczekamy się wreszcie bramek.
Przede wszystkim liczę na to, że żadna z drużyn nie będzie chciała zakończyć tego meczu remisem.
posiadanie piłki mojego zespołu, to jest tragedia po prostu.
Luis Enriquez. Przeciwnicy stracili piłkę.
Aj, zabrali mu.
Dobry przechwyt na własnej połowie. Thompson. Makin.
Cisnąć, cisnąć ich, bo oni się za bardzo pozwalają, no, dobrze. Podaniami, podaniami, panowie, podaniami.
Atakuje Lech. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
No i tu się pogubili jak zwykle. Jeden obok drugiego. Ale jest kartka za coś, nie wiem za co i dla kogo.
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Jest dla przeciwnego. Dla komputera jest kartka. I są pierwsze zmiany w zespole.
Hughes.
Nie wiem, kto tam opuścił boisko, zaraz zobaczymy.
Czy utrzyma się przy piłce?
Dobrze, Keita. Linetty wszedł na boisko za Drewniaka, spoko.
Naismith. No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu.
No i kolejna zmiana w zespole, tym razem zmiana w zespole gości.
Obserwujemy zmianę zawodnika, który ma na koncie żółtą kartkę.
Adam Drury wejdzie na boisko za Gary'ego Taylora.
Hughes. Makin.
Dobra, zmieniamy sobie kamerę, bo już powoli akcja dzieje się pod moją bramką.
Dobre podanie. Uwaga, może być groźnie.
Jezus. Co tu się dzieje?
Makin. Zdecydował się na strzał.
Jest!
Szkoda, że piłka nie znalazła drogi do bramki.
Ajajaj, mało brakło, a
Trener rywali na chwilę zamarł.
ten Murzyn by nam tutaj strzelił bramkę. No niestety nad poleciała piłka. Na moje szczęście. Wybijemy sobie. No, zmienia się kamerą.
Trałka. Świetne podanie.
Hamalainen i 1-0.
Ależ, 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 piękna bramka.
Ależ tutaj ładnie pograli. Ależ ładne tutaj zagranie. Nie wiem, kto mu tam podawał, ale że nie był Hamalainen na spalonym, to normalnie to jest niemożliwe.
I mamy gola strzelonego przez kapitana.
Zobaczmy.
Ale za to w jakim stylu.
Może sędzia spalonego nie odgwizdał, to nie wiem.
Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie śliską piłką pokonał bramkarza.
Może nie był, no faktycznie. No ale dobra, mamy 1-0. Kasper Hamalainen strzela bramkę w
Piękna bramka.
Prowadzą i trener teraz daje podać zawodnikowi z ławki.
68 minucie i kolejna zmiana w kolejorzu. Tym razem Keita puści boisko, za niego Lovrencis.
Przypomnę, że prowadzi poznański Lech.
Nie wiem, jak to się wypowiada, no ale dobra. Mniejsza o to. Trudne nazwisko.
Makin.
Na razie jest z oceną 6-6. Nie jest źle. Na początki.
Łukasz Trałka.
No i dobra panowie, gramy do przodu, gramy, gramy.
Lovren.
Lovrencic, o, Lovrencic tak powiedział tutaj teraz
Ubiparip. Trałka.
Szpaku chyba, więc tak się chyba to wypowiada.
Pawłowski.
Linetty tym razem, Linetty.
Uderzenie w stronę bramki.
Jest strzał, ale Kelo broni.
No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Bramkarz stara się podnieść ducha walki w zespole.
Na to wygląda.
Pawłowski.
O, ależ zagranie. No ale bramkarz tutaj ładnie wyszedł z bramki.
No brawa dla bramkarza. Popisał się znakomitym wyczuciem.
Wywrzeć presję na napastniku, to jest cel bramkarza.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ważne, żeby wygrać to spotkanie i będzie git. O, i do mnie podał, dobrze.
Ale są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba i zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Dobrze, wybiłem piłkę, czy źle? Dobrze, w miarę.
Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu.
Biegaj, biegaj, biegaj. Ubi Parip. Dobry zwód, dobry, dobry.
Strzela!
Aj, Hamalainen znowu okazję miał, ale niestety chyba się pośpieszył z tym strzałem.
Można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w oczy.
No i kolejna zmiana w zespole gości. McGinn opuścił boisko, za niego jakiś Wild, nie wiem jak to tam, chyba Wild, tak.
Naismith.
Tym razem Naismith. Oj, daleka piłka, daleka piłka. Kamiński wybito, dobrze.
Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo.
Już myślałem, że ja to przejmę.
Brawo.
Tymczasem Wojo Ubiparip, Wojo Ubiparip. Prostopadłe podanie do Hamalainena, Hamalainen!
Czy to uderza?
Jest strzał, ale broni Kelo.
Odbił piłkę.
Ależ tutaj okazję mają zawodnicy Lecha, oczywiście mojej drużyny.
Naismith.
No i 1-0. Koniec meczu, koniec tego spotkania.
Sędzia właśnie zakończył ten mecz.
Zobaczmy jeszcze, co nam odblokowało.
Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkty.
Wypuszczona koszula, siła +1.
Ale daje im pewien komfort psychiczny.
Spoko, takie bajery mogą być. Strzały złapane 2. No na razie nie jest źle. Zobaczmy oceny zespołu. 7-0 Kesaj, Łąkiewicz 7-3, Kamiński 7-3, Henriquez na razie najsłabiej 6-4, Linetty 6-7, Trałka 6-7, 7-2 Pawłowski, Lovrencic 6-7, Hamalainen 6-8, pomimo że strzelił gola, bo ma taką ocenę, no dziwne, dziwne. Wojo Biparip tutaj chyba najlepiej, bo asystował. 8-2 ocena. No i zobaczmy tutaj resztę. Keita, Kownacki, Drewniak. No, oni nieciekawie tutaj. No ale Wojo Biparip nas tutaj uratował, oczywiście z Hamalainenem, więc jest dobrze. W strzałach 5-3, posiadanie troszeczkę zwiększone, oni tylko 3 strzały i 0 celnych. Tak więc przejdźmy do menu. Bełchatów przegrał z Heracles Almelo. My oczywiście wygraliśmy spotkanie. Tak więc mam nadzieję, że Wam się ta seria spodoba na moim kanale. Jeżeli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie dać kciuka w górę, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z tej kariery. No i ja się z Wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, trzymajcie się, na razie.